Do naszego ciasta zbieramy świeże borówki z naszego ogródka. Cześć, tu Ola. Dzisiaj przygotujemy ciasto własnego pomysłu na zimno z owocami. W celu przygotowania naszego ciasta potrzebna będzie nam tortownica, dwie galaretki, ja użyję dzisiaj truskawkowych, cukier waniliowy, okrągłe biszkopty, cukier, śmietana osiemnastoprocentowa w ilości dwie sztuki w, o gramaturze trzysta gram lub nawet czterysta i owoce, ja dzisiaj użyję winogrona i borówek. Na początek układamy na tortownicy nasze biszkopty, jedną warstwę. Teraz przygotujemy naszą masę na ciasto. W tym celu użyjemy dwóch śmietan osiemnastoprocentowych w ilości trzysta trzydzieści gram każda. Do śmietany dodajemy cztery płaskie łyżki cukru. Następnie do całości dodajemy cały cukier waniliowy. Całą zawartość dokładnie mieszamy. Połowę zawartości naszej wymieszanej masy wykładamy na biszkopty. Na wyłożoną masę nakładamy drugą warstwę biszkoptów. Na drugą warstwę biszkoptów nakładamy drugą warstwę masy. Całość wstawiamy na dwie godziny do lodówki. Do garnka wlewamy trzy szklanki wrzątku w celu rozpuszczenia naszej galaretki. Do wrzątku wsypujemy dwie torebki galaretki. Całość dokładnie mieszamy. Zawartość mieszamy do momentu rozpuszczenia się naszej galaretki. Po wymieszaniu galaretkę odstawiamy na około dwie godziny w celu jej stężenia. A teraz nadszedł czas na dekorację naszego ciasta, czyli układamy owoce.
A na koniec całość polewamy galaretką. Nasze ciasto wstawiamy do lodówki na kilkanaście minut. Nasze ciasto jest gotowe. Życzę smacznego.